Koniec koalicji Tuska. Taki scenariusz jest na horyzoncie, ponieważ rozpada się Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Rozpada się w sposób spektakularny. Ale również P S L, jak spekulują media, szuka jakiejś nowej opcji dla siebie, bo obawiają się, że z Tuskiem mogą pójść na dno. O tym między innymi w dzisiejszym komentarzu. Serdecznie zapraszam. Rozpad Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Po fiasku przeprowadzenia wyborów na przewodniczącego partii, <laughs> gdzie dwadzieścia kilka tysięcy głosów oddano, a, a uprawnionych do głosowania było zaledwie siedemset osób, partia ta szuka jakiegoś wyjścia z tej dramatycznej sytuacji. Postanowił wrócić Szymon Hołownia, który ogłosił, że jest gotowy jednak kandydować na przewodniczącego partii, ale żeby to mogło się ustać, trzeba w ogóle anulować całe wybory. A jak wiemy, do drugiej tury tych wyborów dostały się Paulina Hennig-Kloska oraz Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz. Obie mają swoje ambicje i Pełczyńska-Nałęcz dzisiaj wystosowała list, że chciałaby być współprzewodniczącą z Pauliną Hennig-Kloską, a Hołowni zaoferować honorowe członkostwo w zarządzie. Pełczyńska-Nałęcz po prostu obawia się przegranej w drugiej turze tych wyborów. Ale jakie są konsekwencje? Konsekwencje są takie, że partia Hołowni po prostu się rozpada. Pełczyńska-Nałęcz ma konflikt z Tuskiem. Tusk jej, bym nawet powiedział wprost, nienawidzi. Z kolei właśnie Paulina Hennig-Kloska jest tą osobą, która ma być tym liderem, który przeprowadzi ludzi Hołowni bezpośrednio do Koalicji Obywatelskiej. No i mamy Szymona Hołownię, któremu Tusk obiecał funkcję w O N Z, ale oczywiście słowa nie dotrzymał, nie pomógł Hołowni w staraniu się o stanowisko i Hołownia został z niczym. Dlaczego tak jest? Ponieważ Tusk mści się na Hołowni za to, że ten nie przeprowadził zamachu stanu, bo przecież Tusk nie chciał doprowadzić do zaprzysiężenia prezydenta Karola Nawrockiego. To pokazuje chaos w Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt i jej niechybny koniec. No i teraz co stanie się z tą partią? Media spekulują, że, e, Szymon Hołownia myśli o opuszczeniu koalicji Tuska. Mówiła o tym w kanale Zero Agnieszka Burzyńska. Rysowała ona również scenariusz, że rysowała ona również scenariusz, w którym Tuska opuszcza także Władysław Kosiniak-Kamysz.
Coraz bardziej klaruje się nowe rządowe rozdanie pod patronatem samego Jarosława Kaczyńskiego. Prezes konsekwentnie dąży do scenariusza odspawania Donalda Tuska od fotela premiera i jest coraz bliżej. W głównych rolach mają tutaj wystąpić Władysław Kosiniak-Kamysz jako premier, Mateusz Morawiecki jako wicepremier i uwaga, Szymon Hołownia również jako wicepremier i na dodatek minister spraw zagranicznych. Do tej pory prezes PiS napotykał się na stanowczy opór Władysława Kosiniaka-Kamysza. A co się zmieniło?
Scenariusz, w którym Hołownia i jego ludzie opuszczają koalicję Tuska, wydaje mi się dosyć prawdopodobny. Natomiast za Hołownią mówi się, że stanie wówczas około dziesięciu posłów. To jeszcze za mało, żeby zmienić rząd. Co do P S L-u. P S L Szczególnie Kosiniak-Kamysz, mam wrażenie, że on ma taki syndrom sztokholmski wobec Tuska. To znaczy on udaje, że jest niezależny, ale tak naprawdę jest jego marionetką od lat. Bo przypominam, że Kosiniak-Kamysz mógł zostać premierem już pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ale wolał iść z Tuskiem. Natomiast sytuacja P S L-u faktycznie jest dramatyczna, bo przed P S L-em tak naprawdę są dwie ścieżki. Albo być zjedzonym przez Tuska i ludzie P S L-u startowaliby z list Tuska bezpośrednio w najbliższych wyborach, albo szukać jakiejś nowej opcji, nowego scenariusza. Tylko że ten nowy scenariusz musiałby się zaczynać od rozwodu z Tuskiem. A P S L to już jest z trzydziestu dwóch posłów większa siła niż Hołownia ze swoją dziesiątką. Co więcej, w Polsacie Adrian Zandberg również przyznał, że Trzecia Droga, z której składała się właśnie partia Hołownia i P S L, jest w bardzo trudnej sytuacji, bo oszukali wyborców i właśnie dlatego media spekulują, że część polityków tej partii rozważa opuszczenie Tuska.
Jest taka plotka, krąży po mieście, że pan też jest tym żywo zainteresowany, bo gdzieś na horyzoncie miałby być sojusz e, części przynajmniej Polski dwa tysiące pięćdziesiąt mm, i partii Razem.
Do, to, że dochodzi do jakiejś dekompozycji, jeżeli chodzi o Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt, nie jest chyba dla nikogo tajemnicą. Ja też bardzo często spotykam się z ludźmi, którzy dwa lata temu głosowali na trzecią drogę, licząc, że zagłosują na trzecią drogę, a nie na trzecią nogę Donalda Tuska.
Problem w realizacji scen-, takiego scenariusza jest jeszcze jeden. Otóż jak piszą dziennikarze od wielu miesięcy, Tusk trzyma już po prostu kwity na Hołownię i P S L. Przecież wiadomo, że y, obsiedli różne funkcje państwowe, różne spółki, różne instytucje i wcale nie będzie łatwo się od nich odspawać. Pisał o tym chociażby kilka tygodni Andrzej Gajcy w kontekście na przykład afery Collegium Humanum, w której pojawia się nazwisko Szymona Hołowni, ale nie do końca wiadomo, jakie były relacje Hołowni z tą uczelnią. Jednak znając Tuska, zakładam, że trzyma trochę Hołownię w potrzasku, ale czy ten będzie chciał się z niego uwolnić? Jest w tych scenariuszach wiele niewiadomych, wiele znaków zapytania, ale jedno jest pewne. Koalicjanci Tuska szukają już drogi ucieczki. Wiedzą, że ewentualna zmiana rządu może przynieść im bardzo, bardzo dramatyczne konsekwencje, ponieważ żyrowali przez ostatnie dwa lata wiele bezprawnych decyzji Tuska. Osobiście nie spodziewam się, żeby starczyło Kosiniakowi, Kamyszowi i Hołowni odwagi, by wziąć taki naprawdę twardy rozwód z Tuskiem, ale scenariusz, w którym ci politycy nie zawiązują koalicji z Prawem i Sprawiedliwością, ale zgadzają się na wprowadzenie rządu technicznego do wyborów, co oznaczałoby po prostu koniec rządu Tuska, Taki scenariusz wydaje mi się już nawet, nawet prawdopodobny, ale jest do niego jeszcze daleko. Tym bardziej, że szanse Kosiniaka-Kamysza i Hołowni do przyciągania centrowych, konserwatywnych wyborców maleją z dnia na dzień, bo widzimy, jak lewica szaleje w tym rządzie. O ostatnich pomysłach na przykład Gawkowskiego, żeby zlikwidować pojęcie męża i żony z polskiego prawa rozporządzeniem, co byłoby sprzeczne zarówno z konstytucją, jak ustawami, mówiłem dzisiaj rano w telewizji Republika.
Dzień dobry Państwu o poranku, Andrzej Gajcy, kłaniam się nisko w poniedziałek. Minęła godzina szósta pięćdziesiąt. Rozpoczynamy nowy polityczny tydzień od pierwszej rozmowy dnia. A moim gościem dzisiaj w studiu jest Sebastian Kaleta, poseł Prawa i Sprawiedliwości. Witam serdecznie.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Państwa, drogich widzów, gorąco zachęcam już teraz do zadawania pytań na portalu X, koniecznie z hashtagiem Pierwsza Rozmowa Dnia. Piszcie, wysyłajcie swoje pytania, czekamy na nie, a my przechodzimy do rozmowy i zaczynamy od dwóch pytań wprost, tak czy nie. Polska ma obowiązek uznawać małżeństwo osób tej samej płci zawarte legalnie w innych krajach Unii Europejskiej. Tak czy nie?
Oczywiście, że nie.
To, co robi wicepremier Krzysztof Gawkowski, to działania niezgodne z prawem i łamanie konstytucji. Tak czy nie?
Konstytucji oraz ustaw, panie redaktorze, więc tak, ale jeszcze więcej z tego powodu, że propozycja pana wicepremiera Gawkowskiego jest po prostu wprost, mówiąc otwarcie, przestępcza.
Innego zdania jest wicepremier Gawkowski. Cytat, to prawo, które musimy i chcemy stosować, wyrok T S U E jest jasny. Pisze i zapowiada rozporządzenie o nowych wzorach aktów stanu cywilnego, gdzie pojawia się małżonek jeden i małżonek dwa zamiast mężczyzna i kobieta.
Przede wszystkim wyroki T S U E nie są źródłem prawa, są nimi konstytucje, ustawy, umowy międzynarodowe.
Wicepremier Gawkowski tego nie, nie wie, nie rozumie?
On wie o tym, tylko po prostu ordynarnie łamie prawo. Ale wyjaśnimy, chciałbym wyjaśnić widzom, bo to jest to sprawa tak oczywista na wielu poziomach. Po pierwsze, konstytucja ma jasną definicję małżeństwa jako związku kobiety i mężczyzny. Po drugie, Polska nie przekazała traktatami unijnymi kompetencji do definiowania małżeństwa, ale niektóre elementy uznawania prawa rodzinnego, uznawania, czyli co jest w, na przykład w Hiszpanii czy we Włoszech, może Polska niektóre sprawy prawa rodzinnego uznawać, ale tylko wówczas, kiedy Unia Europejska jednomyślnie takie prawo wytworzy. Takiego prawa Unia Europejska nigdy nie powołała. Po trzecie, polskie prawo, również ustawy, artykuł czternasty Kodeksu Rodzinnego i Opiekuńczego jasno mówi, kto jest stroną małżeństwa. Mąż i żona. Artykuł czternasty, tak się zaczyna, mąż i żona, czyli pojęcie mąż i żona jest pojęciem ustawowym, a małżonek jeden, małżonek dwa jest wymysłem lewackim, który Gawkowski próbuje wprowadzić do polskiego prawa totalnie bezprawnie.
Panie pośle, to skoro jest to łamanie konstytucji, łamanie prawa, łamanie ustaw, to może za łamanie konstytucji wicepremier Gawkowski powinien stanąć przed Trybunałem Stanu. Rozważacie taki wniosek w Prawie i Sprawiedliwości?
Czy wydaje mi się, że o wiele bardziej racjonalna ścieżka jest po prostu zwykła prokuratorska z artykułu dwieście trzydzieści jeden paragraf dwa.
Będziecie składać zawiadomienie do prokuratury?
E, uzyskanie korzyści osobistej, bo pan Gawkowski próbuje w ten sposób budować się politycznie po lewej stronie naszej sceny politycznej.
Ale czy to jest zapowiedź wniosku do prokuratury ze strony Prawa i Sprawiedliwości?
Prokuratura powinna z urzędu wszcząć postępowanie, ale Waldemar Żurek tego nie zrobi z tego powodu, że sam powinien za wydanie bezprawnego rozporządzenia o likwidacji losowania sędziów, czym naruszył, ustawa mówi, że jest losowanie sędziów, a Żurek wprowadził rozporządzenie uchylające ustawę, więc podobna sytuacja dotyczy Gawkowskiego i Żurka, tylko w przypadku Żurka mamy już dokonanie, a Gawkowski póki, póki co usiłuje. Być może będzie robił to nieudolnie, bo jeśli um, oczywiście obowiązkiem premiera w tym momencie jest zakazanie Gawkowskiemu procedowania tego rozporządzenia.
No dobrze, ale
Sprawa jest, z perspektywy prawa sprawa jest jasna i oczywista.
to skoro jest taka jasna, to będziecie siedzieć z założonymi rękoma i patrzeć, co zrobi premier, co zrobi minister Żurek. Czy sami jako największa partia opozycyjna zamierzacie coś zrobić? Wniosek do prokuratury, wniosek przed Trybunał Stanu, chociaż wniosek o e, odwołanie wicepremiera Gawkowskiego.
Czy z, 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 z całą pewnością będziemy dążyć do tego, żeby to rozporządzenie, jeśli zostałoby wydane, trafiło przed Trybunał Konstytucyjny, bo jednak on ma moc uchylania tego typu aktów prawnych.
Cokolwiek będziecie robić w tej sprawie?
Natomiast w, do, w momencie, kiedy kluczowe instytucje, które są odpowiedzialne za, za przestrzeganie zasad praworządności w Polsce są w ręku rządu, czyli mowa, mowa przede wszystkim tutaj o prokuraturze, to nasze działania ograniczać się mogą do wskazywania, jaka odpowiedzialność czeka osoby, które popełniają te czyny. No bo przecież klub parlamentarny nie ma mocy wnoszenia aktów oskarżenia do sądu.
Ale możecie składać wniosek o odwołanie wicepremiera, ministra cyfryzacji.
To jest, to jest proces, to jest proces, każdy wniosek o wotum nieufności jest procesem politycznym, a nie prawnokarnym. A uważam, że pan wicepremier Gawkowski w sposób ordynarny, umyślny, celowy dla uzyskania własnych korzyści osobistych for, forsuje to rozporządzenie wbrew polskiej konstytucji, wbrew, wbrew ustawom, wbrew również prawu Unii, Unii Europejskiej, więc powinna go za to spotkać surowa odpowiedzialność i polityczna, bo powinien być odwołany ze, ze stanowiska natychmiastowa przez premiera za takie łamanie prawa oraz prawnokarna.
Zgadza się pan z opiniami, że to jest próba wprowadzenia małżeństw homoseksualnych bocznymi drzwiami, a może za chwilę pójdzie dalej, zamiast ojciec, matka, zobaczymy rodzic jeden, rodzic dwa na dokumentach z Urzędu Stanu Cywilnego.
Oczywi- oczywiście, że tak, że to jest ta próba wprowadzenia bocznymi drzwiami czegoś, czego nie mogą wprowadzić, ponieważ nie mają nawet w Sejmie odpowiedniej większości, wydaje mi się, bo wątpię, żeby trzecia droga nawet z, Z Kosiniakiem i Hołownią chciała takie ustawy przypychać, bo i tak mają, szorują po dnie sondażowym, to w ogóle dla nich mogła być już po prostu totalna katastrofa. Ale lewica w tym rządzie właśnie głównie skupia się na takich absurdach. Wprowadzanie lewackich konceptów społecznych, bo przypominam, że jeśli chodzi o rynek pracy, to, to teraz oferty pracy normalnej nie można umieścić, więc lewica zajmuje się tym, żeby końcówki były w nazwach zawodów pod rygorem kar dla przedsiębiorców, tym, żeby wprowadzić właśnie lewackie instytucje w prawa rodzinnego, a kobietom się mówi młodym, kiedy mówiono o piekle kobiet kilka lat temu, teraz młodym kobietom mówi się, że mają rodzić na sorach. To niech się tym zajmą może. Niech się tym zajmie lewica, żeby polskie kobiety, młode kobiety, które, młode żony mogły w godnych warunkach w naszym kraju rodzić.
To jak wywołał pan ten temat, to pierwszego lutego wchodzi w życie rozporządzenie Ministerstwa Zdrowia wprowadzające nowe regulacje dla szpitali dotyczących porodów, a w nich zamiast zamykanych kolejnych oddziałów położniczych porodówek, porody mają odbywać się w tak zwanych pokojach narodzin przy sorach pod opieką położnej. To państwowa prowizorka?
Oczywiście, że tak. To jest naprawdę dramat, że władza, która profity polityczne zbierała na kreowaniu, fałszywym kreowaniu rzekomo braku należytej opieki nad zdrowiem kobiet w ostatnich latach, kiedy my rządziliśmy, teraz wprowadza system, w którym po prostu jest duże ryzyko należytej opieki nad kobietami w ciąży, które chcą urodzić w Polsce zdrowe dziecko i same pozostać zdrowe.
Ministerstwo Zdrowia mówi, że to jest wynik tego, że demografia jest bardzo zła, rodzi się mniej dzieci, nie opłaca się utrzymywać tych szpitali.
A to się więcej dzieci będzie rodziło, jeśli nie będzie porodówek? Bo wydaje mi się, że to jest raczej, raczej kapitulacja i wręcz pogłębianie tego, no niestety akurat złego trendu demograficznego.
A co zamierzacie zrobić jako PiS z tymi kolejnymi e, zamykanymi oddziałami i porodówkami w Polsce? Bo ta sprawa mocno niepokoi naprawdę wielu ludzi.
Tak, no posłowie w swoich miastach interweniują lokalnie, tam gdzie są likwidowane te, te miejsca. Prowadzimy klasyczną dla opozycji działalność polegającą na tym, żeby przekonywać Polaków, że to jest złe rozwiązanie, żeby wytworzyć odpowiednią presję na rząd, żeby z tych rozwiązań zrezygnował, no, dopóki się nikomu nie wydarzyła jeszcze krzywda, bo obawiam się, że może dojść do sytuacji, w którym zdezorientowane kobiety, rodziny będą miały problemy z tym, żeby po prostu spokojnie prze-, przejść przez proces ciąży i narodzin dziecka.
Może pani minister zdrowia powinna wytłumaczyć się przed Sejmem z tych rozwiązań, może powinna być debata, może wniosek o odwołanie pani minister.
Wnioski o wotum nieufności charakteryzują się tym, panie redaktorze, że opozycja może przez kilka minut w Sejmie coś powiedzieć, a potem władza może mówić, co chce w nieograniczony sposób czasowo, więc nie są to, w sensie to nie jest debata na równych warunkach, jeśli mowa o Możliwości przedstawiania argumentów przez obie strony. Opozycja w bardzo łatwy sposób może być po prostu zakrzyczana i z wotum nieufności, które, którego źródłem jest fatalna sytuacja właśnie jeśli chodzi o porodówki, e, może zrobić się po prostu e, dyskusję o czymś całkowicie innym, nad czym ma kontrolę władza, a nie opozycja. Więc my e, konsekwentnie, skutecznie przede, przede wszystkim w terenie. Tam, gdzie te oddziały są likwidowane, nasi posłowie są aktywni i w ten sposób będą pokazywali społeczności lokalnej, jak dramatyczna jest ta władza, po prostu ta władza dla z, z normalnego i stabilnego życia obywateli. Ale no cóż, kobiety mają rodzić na, na, mają rodzić na sorach, a ogłoszenia o pracę nie będą dla pielęgniarek, tylko dla osób pielęgniarskich i to jest priorytet dla lewicy w polskim rządzie.
W miniony weekend szefowa Komisji Europejskiej podpisała w stolicy
A właśnie powiedział, że o położnych. No nie wiem, czy osoba po, położnicza powinna być chyba nie osoba położna według lewicy.
według lewicy. Ale dobrze, że nie dajemy ogłoszenia o pracę.
No bo jeśli, bo jeśli, bo jeśli jakiś szpital poszukuje położnej lub pielęgniarki, to powinien, tak radzę, bo, bo ten Państwowa Inspekcja Pracy pod nadzorem lewicy straszy karami. Ja nie, dramatyczna jest sytuacja.
Ale myśli pan, że nam grozi teraz kara za, za to, co powiedzieliśmy, że położna?
My nie, my nie składamy ogłoszenia o pracy, ale przecież szpitale mają gigantyczne długi, żeby z tego powodu, że jakiś szpital poszukuje pielęgniarki czy położnej, a nie osoby pielęgniarskiej czy osoby położniczej, zaraz Gawkowski z Dziemianowicz-Bąk nie wbił do tego szpitala i żeby nie nakładali jakichś potężnych kar, które spowodują, że ten szpital zbankrutuje.
No właśnie. E, oby tak nie było.
Bo i tak jest e, Polska Służba Zdrowia niestety, ale na krawędzi bankructwa, więc
dwadzieścia trzy miliardy złotych brakuje, e, mówiła pani minister.
dokładnie.
E, Mercosur. E, w miniony weekend szefowa Komisji Europejskiej podpisała w stolicy Paragwaju umowę z krajami Mercosur. To game over i koniec dla polskiego rolnictwa. Rząd Donalda Tuska nie zrobił nic, by zablokować tę umowę?
Niestety rząd nic nie zrobił, żeby zablokować umowę z tego powodu, że umowa jest korzystna dla Niemiec i aktualny polski rząd, który dba o interesy Niemiec, nie miał interesu, rząd, nie mówię o, o interesie polskim, ale rząd, konkretny rząd Donalda Tuska, w, realizując interesy niemieckie, nie walczył o zablokowanie tej umowy w sposób należyty, czego dowodem jest to, że nie ma skargi przygotowanej ani tez, ani żadnych konkretnych kierunków, chociażby do T S U E, bo z, ale z jednej, z, co, co z tego, co, a co Polska nie ma?
Parlament Europejski ma taką skargę głosować.
Przecież Polska jako państwo ma swoje prawa, swoje prawa do oskarżenia czegokolwiek do T S U E. To tak jak ja bym, pan pyta się mnie, czy co opozycja zrobi w sprawie rozporządzenia Gawkowskiego, to opozycja ma konkretne uprawnienia, na przykład składając wnioski do Trybunału Konstytucyjnego, ale nie ma uprawnień, żeby składać wobec kogoś akt oskarżenia. Tak samo Polska jako państwo członkowskie ma uprawnienie do tego, żeby do T S U E skarżyć tę umowę.
To dlaczego tego wniosku nie ma? Krótko, panie pośle.
Bo, bo oni nie chcą, żeby ta umowa była uchylona, ale przede wszystkim Parlament Europejski chce skarżyć procedurę, a ta umowa jest dyskryminująca dla Polski jako państwa członkowskiego, a zgodnie z traktatami przecież wszystkie państwa są równe. Więc skoro wszystkie państwa są równe, to nie może dojść do takiej sytuacji, że Unia Europejska, zawierając umowę handlową również w imieniu Polski czy w imieniu Niemiec, faworyzuje jedno państwo kosztem drugiego. I ja się, ja, ja pytałem o to i w studiu Republiki wiceministra rolnictwa i w, W Sejmie o to pytałem i cisza jest kompletna po stronie rządowej od wielu, wielu miesięcy, bo w Sejmie o to pytałem wiele miesięcy temu, więc niestety, ale rząd Tuska jedno mówi, bo mówi nie, kiedy wie, że nie da się tego zablokować, ale realnych działań, żeby doprowadzić do zablokowania tej umowy, nie podjął.
Czyli ściemnia rząd.
Oczywiście, że tak, tak jak w każdej kwestii. Oni są mistrzami w ściemnianiu akurat.
Porozmawiamy chwilę o PiSie. Jak wy w Prawie i Sprawiedliwości zamierzacie powrócić do władzy? Bo na razie sytuacja wygląda tak. Donald Tusk gra o wszystko, konsoliduje lewą stronę sceny politycznej, wykańcza Polską dwa tysiące pięćdziesiąt, a wy w PiS mówicie po pierwsze, z Konfederacją nie chcemy, po drugie, nigdy z Grzegorzem Braunem, po trzecie, lejecie się nieźle i okładacie wzajemnie piorąc brudy w mediach. To z kim? Czy może znowu liczycie na jakiś cud? W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku taki cud się nie wydarzył.
Przede wszystkim się skupiamy na tym, żeby poparcie dla Prawa i Sprawiedliwości było jak najwyższe. To jest nasz priorytet. Wyniki sondaży w takim okresie międzywyborczym często są elementem kreacji rzeczywistości, a nie jej odzwierciedlania, więc patrzymy, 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 patrzymy na to z dużą dozą dystansu i spokoju.
Czyli macie więcej niż w sondażach?
Natomiast faktem jest, że teraz trwa proces przygotowania się do kolejnej, kolejnej rundy wyborczej, do kolejnego maratonu wyborczego i szukamy najlepszych rozwiązań, czyli takich propozycji dla Polaków, którzy, które spowodują, że w, w oczach wielu, którzy na nas kiedyś głosowali, a przestali, odzyskamy zaufanie, a w oczach tych, którzy na nas nigdy nie głosowali, poprzez mizerię tej władzy zrozumieją, że to rząd Prawa i Sprawiedliwości może bezpiecznie kierować Polską ku jej rozwojowi i bezpieczeństwu.
Ale macie jakiś plan? Jest plan, ten plan istnieje?
Oczywiście, że mamy. Przecież oczywi-, plan, plan, można powiedzieć, akcji politycznej mającej na celu przekonanie Polaków istnieje, natomiast elementy tego planu wiążą się z tym, że aktualnie trwa praca programowa, była konwencja w Katowicach, są spotkania w całym kraju liderów Prawa i Sprawiedliwości, trwają, są już mniejsze, można powiedzieć, podgrupy programowe i pan premier Gliński przy, przygotowuje serię mini konwencji, która już część z nich miała miejsce i są planowane kolejne, już na przykład była właśnie o służbie zdrowia taka konwencja w Warszawie, więc my będziemy mieli konkretne...
A częścią tego planu, czy częścią tego planu jest wybór kandydata na premiera i przedstawienie go na rok przed wyborami? Prezes Jarosław Kaczyński mówi, że warto się zastanowić nad młodym kandydatem na premiera. Poniżej pięćdziesiątki. Sondaże ostatnie wskazują, że takim ankietowani, badani wskazują, że takim najlepszym kandydatem byłby choćby Patryk Jaki.
Panie redaktorze, co jest bardzo interesujące, na to hasło, że ktoś poniżej pięćdziesiątki może być premierem, kandydatem na premiera ze strony Prawa i Sprawiedliwości, proszę spojrzeć na taką ciekawą rzecz. Jest bardzo długa lista kandydatów i każdy ma bardzo dużo zalet i duży dorobek polityczny, a jest jeszcze jednocześnie dosyć młodym politykiem. A spójrzmy po drugiej stronie, jaka jest perspektywa osób, co Szłapka ma być premierem, Gawkowski ma być premierem.
A to kto jest najlepszym kandydatem pana zdaniem u was w Prawie Sprawiedliwości?
Mam, ma, mamy właśnie, wa, wa, właśnie można powiedzieć, Jest bardzo duża grupa polityków do pięćdziesiątego roku życia, więc jestem, przek- jestem przekonany, że niezależnie od formuły, można powiedzieć, startu Prawa i Sprawiedliwości w wyborach, czy jednym z elementów właśnie przekonywania Polaków będzie przedstawienie już konkretnego kandydata na premiera w toku kampanii wyborczej, bo to też jest taka decyzja, czy przedstawiamy już konkretnego kandydata jako lidera, czy nie.
Bo wymieniany jest były premier Mateusz.
Te decyzje jeszcze nie zapadły, ale oczywiście, oczy, no właśnie mówię, że jeszcze nie zapadły, czy, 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 bo gdyby zapadły, panie, panie redaktorze, gdyby, gdyby, z, gdyby, gdyby zapadły, to byłyby ogłoszone.
A jest ten kandydat wybrany? Bo może prezes Jarosław Kaczyński ma w głowie już tego kandydata, tylko czekacie z jego ujawnieniem.
Tak jest, to jest element każdej decyzji, bo dopóki jakaś decyzja nie zostaje ogłoszona, może być zmieniona.
Zwłaszcza, zwłaszcza jeśli e, pan prezes decyduje o tym.
Panie redaktorze.
E, dobrze, pytanie na koniec od naszych widzów. Pytanie do pana Kalety, czy według pana taka Unia w tej formie jest potrzebna Polsce, czy raczej działa na szkodę Polski?
Oczywiście, że aktualna Unia Europejska i można powiedzieć decyzje, które podejmuje, kierunek, w którym Unia zmierza, to jest bardzo zły kierunek dla Polski i powinniśmy robić wszystko, żeby Unię z tego kierunku zawracać, ale jeśli my nie jesteśmy w stanie zmienić Unii, powinniśmy po prostu nie stosować się do tych decyzji, które łamią polską konstytucję i nie są realnym, twardym, prawnym zobowiązaniem Polski wobec Unii Europejskiej i robić po prostu swoje. Tam gdzie, tam, gdzie mamy swoje obowiązki realnie w prawie, je wykonywać i jednocześnie oczekiwać wykonania obowiązków wobec Polski, ale tam, tam gdzie Polska nie ma obowiązków prawnych, takich chociażby jak te małżeństwa homoseksualne, takich jak pakt migracyjny, to też jest bezprawny instrument, tak jak Zielony Ład w zakresie E T S u dwa i E T S u jeden w obecnym kształcie, powinniśmy iść swoją drogą i nie oglądać się na brukselskich biurokratów.
I tutaj stawiam kropkę. Bardzo dziękuję za udział w programie. Państwu dziękuję za uwagę. Kłaniam się nisko. Do zobaczenia jutro w pierwszej rozmowie dnia.
Bardzo dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Jestem ciekaw Waszych opinii w tej sprawie. Czekam na Wasze komentarze. Oczywiście zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Do zobaczenia.